Uwaga, bo kurzy wchodzi. Dyga, ale wchodzi. No dawaj, dawaj, nie patrz w dół.
Już spojrzałem.
No idź. Się nie bój, nie ciotuj. Agnieszka zaś idzie.
No czekaj, co ty mnie ciągniesz?
No idź, nie patrz w dół, idź dalej, prosto się patrz na góry. Prosto się patrz.
Na śmierć patrzeć?
Ale u nas jest pięknie, bielutko normalnie. Słoneczko wyszło. Zajebiście. Białe drzewa, zielone liście normalnie. O tutaj.
A widzowie.
Widzowie kanału.
O, idziemy tam. O, idziemy. O, tam będziemy jechać.
Na górkę. Z busem daliśmy rady. Pijany.
Ty, a to na pewno tutaj? Ty, to jest na stok, panie.
Gdzie?
No ta niebieska kolejka na stok idzie. To pewnie tam trzeba iść.
Czy nie?
No, no. No to...
A ja myślę, że nie.
No ja myślę, że trzeba tam właśnie do tego budynku iść. Tam, gdzie my wjeżdżaliśmy na początku.
To jest narciarski, nie?
To jest narciarski.
A tam co?
No właśnie tam trzeba iść pewnie, bo tam jest ten ośrodek i tam się kupuje wszystko. A tu jest tylko na narty się wjeżdża.
Ja niech rzucę okiem na mapę.
To ja, wasz ulubiony influencer. Jesteśmy teraz koło Łomnicy. Niestety dzisiaj już nie było biletów. Jest taka sprawa, że dzisiaj biletów nie było. Ale jutro jesteśmy umówieni na 8... Ile? Mieszka?
20.
8:20 jutro jesteśmy rano na Łomnicy.
<coughs>
No i mamy wjazd. Tam na 10 mamy być chyba... Nie, na 9 mamy być... No nie. Na 9 na samej górze chyba mamy być czy coś?
8 minut jedzie na górę.
Czy nie, czy na 9? A chuj wiesz, nie wiem. Jakoś tak mamy być. No i tam sobie 50 minut na górze możemy być. I z powrotem wracamy. Ale pogoda ma być jutro ładna w ogóle, ma być na plusie. Mrozu ma nie być, w ogóle przejrzyście, słoneczko. Dzisiaj było ładnie ogólnie. Jest ładnie dzisiaj, a jutro jeszcze ładniej podobno ma być. No i taka situation.
A kurzy, jak to się mówi, lata. Jutro też Łomnicę ponagrywałem, będzie ładnie. Jesteśmy na Łomnicy, motherfucker! Czeskie pleso, mother, fiken, miken, coś tam.
Weź tam z tyłu obróć się.
Tadzi, pokaż jakiego masz kaca. Kurwa się nie pcha, jak kurwa siedzimy jak w jakimś maluchu, kurwa, ja ale duży maluchu, ty.
No tam.
Nagrywaj, Tadzi, kurwa.
Czekaj, to my tam wjeżdżamy i stamtąd jeszcze, tak?
Tak.
Kolej.
Tak, i tam?
I stamtąd jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Aha, trzy kolejki są.
Trzy kolejki mamy. Tak.
A, to tam będzie bardziej hardkorowo, widzę.
Nie.
Tutaj to jest motorka.
Tu to jest amatorka.
Tu jest widzę, ale też nie jest tam.
Tu jest.
Full bateria.
To bateria jest full, ale nic nagrywamy.
A nagrywa chociaż?
To masz, nagrywam, jeśli nie chcesz, lepiej siedzisz. Albo Agnieszki, no niech nagrywa. O, to skuterem jak idzie, ty!
A, bez kitu, tam. Ojej, oła.
Skuterem bym wolał wjechać tam. Lepsza fala, jak zapala.
W tym namiocie ma z tyłu.
Ale fajnie on być.
W tym namiocie jechał. Nie w tym namiocie, a ludzi wożą.
No to...
Teraz idziemy wyżej.
O, masz.
Będziemy wjeżdżać wyżej.
O, tu jest. Coś napisane, czytajcie.
1000.
1500, 100, 900. O, weź tu wajchę zakręć, tu coś. Ole, o teraz to będziemy szli.
A tam i tam jest kolejna, tak?
Myślimy, aż na samej górze będziemy. Tam w samym czubku.
No tak, ale to tam to i to stamtąd idziemy jeszcze wyżej.
Tam gdzie no kolejna baza, no. To gdzieś tu. Tak, na sam czubek.
Już na sam czubek.
Tak.
No, dobra, 100 kilometrów.
Ole fazersko jest tutaj, wam powiem. Ty, ale oni pewnie z nartami tu wjeżdżają wszyscy, dlatego ona jest większa.
Tam masz jeszcze na narty.
No tak.
O, tam jest.
No tam z boku też jest.
A, no tak.
A tam chata wyżej też jest jeszcze stok. Tam.
Tak, to dla hardkorowców chyba.
Tu dobra patrula by weszła.
Ty, ale on k***a z buta idzie pod tę górę. Ja pierdolę, on musi mieć kondycję, ty.
Ale że mu się chce.
Jak się patrzy na niego, to się spociłem, ty. Ja pierdolę. Ja w życiu bym tu padł, leżał.
Widzimy się na górze, jak będziemy wracać, kolego. Może już dojdziesz tam, gdzie chcesz.
Już kondycję chłop musi mieć?
No to wiesz, patrz jaka tu górka.
Ty, to ino. Patrzcie, co się dzieje. Ale masakra, co się dzieje.
Ty, a tam jest jakaś pogodowa.
Tak.
Budynek, co nie?
Ale kozak jest, ja pierdolę.
Dobra, chodź. Szluczka.
Patrzcie, jaki kozak.
Cika. Nie, bancika zapalimy na górze.
Ale kozacko jest.
A gdzie tu jest jakaś
Będzie na pewno w środku.
Rafa, Andora. Ty, ale powiem wam, że nie jest tu zimno.
Nie.
Na tym słońcu cieplutko. Bliżej słońca jesteśmy.
Jest kozacko, wam powiem.
Co, to...
Tak? Czekaj, o 9, tak? Musimy.
Tak, tylko nie wiem gdzie.
A no stąd ona wyjeżdża.
Stąd chyba, nie? O, można sobie posiedzieć.
No, ale ja muszę.
Ale góra, ja pierdolę.
O, tak, tam jest.
O, ale strach, ty. O, ale kozacko. To wieje.
Z tej strony wieje, no.
Tak. Ale kozak.
Gdzie ten balkonik?
Tam dalej. Jest Tadzik tu już, człowieku. Kurwa, już zabieg gdzie? Co? Co ci boisz? Czego? Ciota? Ale wieje trochę. Elegancko, tu to jest elegancko. O, ale kozacko. Chodzisz czy nie nagrywać?
Nie.
Teraz ja idę. Jak pęknie, to pode mną. Ty, to nie tak wysoko. Na główkę wyskoczył, to by pewnie się zabił.
Do hardcore'u musieli budować.
Co?
Chciałem, że ci zdjęcie zrobię.
Co?
Uwaga, bo kurzy wchodzi. Dyga, ale wchodzi. No dawaj, dawaj, nie patrz w dół.
Już spojrzałem.
No idź. Się nie bój, nie ciotuj. Agnieszka zaś idzie.
No czekaj, co ty mnie ciągniesz?
No idź, nie patrz w dół, idź dalej, prosto się patrz na góry. Prosto się patrz.
Na śmierć patrzeć?
Idź prosto patrz.
No, a co ja idę bokiem?
Ale patrz prosto.
Jezu, jak tu jest wysoko.
Idź prosto patrz.
Mogę już tu?
Dalej, no właśnie, bo ciota, no do końca. Jeszcze na barierkę noga musi wejść.
Co?
Do końca wchodzi.
Co, tak?
Dalej.
Ja pierdolę.
No nie patrz w dół, idź dalej. Idź dalej, no nagrywam przecież. Jeszcze kawałek. Jeszcze, pójdź go dalej. Do końca.
Śnieg pada?
Do końca, Agnieszka, jeszcze się podsuń.
Tadzik, śniegiem rzucać we mnie?
Gałkami rzucę dalej, do końca, Agnieszka. No.
Zobaczyłem, czy to jest mocne, czy to nie połamie się.
Jak pęknie, to podobno.
Nie, jest już źle, już przeszło. Ale ty nagrałeś ten widok?
<laughs> Wszystko nagrałem.
Ja pier...
Tak kozacko, że mózg staje. Jest mega, naprawdę mega. Ci powiem, warto tu wydać te pieniądze i przyjechać. No.
Ty, no powiem ci, ja pierdzielę. To my jesteśmy na jednym z najwyższych szczytów, co nie?
Nie, kozak jest.
W Polsce.
Na Słowacji tak, myślę, no Gerlach jest ciut wyższy, 20 metrów chyba.
20 metrów, tak?
Tak.
Ale ogólnie to tylko Gerlach i to są dwie najwyższe
Dobra, wyłaź.
Tak, dobra, wyłaź, daj.
góry. Pewnie, że wyjdę.
A jak biegł!
<laughs> Daj dla ludziom. <laughs>
Ty, ale powiem ci nie, ale widok, ja, każdych pieniędzy jest wart.
Pięknie jest, no.
Przepięknie tu jest, ale pogoda nam się trafiła przepiękna.
Mówiłem, że dzisiaj będzie git, słoneczko, zobacz, ty, ani chmurki, ani czego, człowieku.
No. Całe góry widać, wszystko, i z lewej, i z prawej.
Skurwa.
Misiek.
No daj.
Kozacko. O, Tadzik wszedł, o, jaki na cwaniaka, ty.
Się dzieje.
<laughs> No.
Co? Ja nic nie widzę.
Dalej, no. Oko wyszło. Ale to blisko. Ale kurwa, jak wieje. Nie no, kurwa, kozacko jest. Co jest kozacko. No, tu ludzie sobie chodzą. Kurzy, kola! Kola! Oczywiście Coca-Colę zapomniał.
Ale kora dobra, ty.
Ja ją miałem wziąć, spokojnie. Ty, stąd na pewno myśmy nawet i z Red Bulla by nie zjechali.
Czemu?
Na niczym. No co ty, tu jest za dużo tych skał, nie?
Tutaj?
No.
Na banie by wskoczył, na bank. Dzwoń, kurzy.
No nie można, zamknięte.
Halo? Ja tu chyba trzeba, czy... A, bo jedni wychodzą, drudzy wchodzą. Okej.
A.
Niedźwiedź na niedźwiedziu.
Ty, to ten, to Putin jeździ na niedźwiedziu, ty jak tak Putin.
O, kurwa, Putin na niedźwiedziu, kurwa, tu ja jeżdżę na SŁOWACJI na niedźwiedziu, załóż się, skurwa, się na targam. Gila mu z nosa wyjmę, ty. <laughs> Zakryję mu oczy.
No patrz, tam jeszcze jakiś jest. Idziemy tamtego zobaczymy.
Co?
Idziemy tamtego zobaczyć.
Kurzy na niedźwiadku.
Tak muszę zrobić. Misia zdobyłem. Miś zdobyty.
Masz, ale co? Już działa chyba.
Zaraz spadniemy w dół.
O, o!
O, się zatrzymało.
Jesteśmy zgubieni. O, ale to tu kurwa z góry jest, ty.
O kurwa, tak jak nie patrzą się.
A tu jadą wszyscy z gółki. Una pała idzie jedna. Nie wypierdol. Będzie choć efekt specjalny.
Oni co jakiś czas jeżdżą i równają, popatrz, jakie są wyryte, to widać jak się skręcają.
No nie ma. O, ten na pałę z góry idzie.